Dobra, dobra, lecimy widzowie, lecimy. Dobra, szybko, szybko, bo te I P trzeba wpisać. Właśnie widzowie, napiszcie komentarz I P, a przypnę wam w ogóle serduszko, widzowie. No, dobra widzowie, lecimy, lecimy. Szybko, szybko, szybko. Szybko trzeba cisnąć, trzeba cisnąć tam do tego domku, Jezu. Ale że, że tak szybko to potrwało? Hop, nie no, hop ma naprawdę jakieś dobre umiejętności, że tak szybko zhakował te I P. Niemożliwe. Ja, nie no, ale jak ty? Dobra, ale no, nie wiem co jest, nie wiem, nie wiem, odpalę tego laptopa i od razu wchodzę na ten serwer. Dobra, szybko. Jezu, po tych rzekach tak się wolno pływa coś. Jakieś dziwne te rzeki. Prąd ciągnie i, ogół, i w ogóle, dobra. Yy, dobra, gdzie jest mój laptop? Dobra, tu jest mój laptop, dobra. Dobra, widzowie, to ja, to ja odpalę nagrywanie w laptopie i się widzimy za, za chwilę. Dobra, widzowie, tak więc jesteśmy już w Minecrafcie, dobra. Wchodzimy szybko na multiplayer. Yy, server name Wojanowice. O, i I P. Dobra, tutaj o, widzowie muszę zamazać I P, ponieważ haker powiedział, żeby go nie udostępniać. Udostępnię I P, jakby dobijemy do końca tego miesiąca, do, te, do końca tego miesiąca dobijemy dwa tysiące subów. Tak więc zostawcie łapkę w górę i zostawcie subskrypcję, a podam wam w, w najbliższych odcinkach I P, jak wbijemy do końca miesiąca dwa tysiące subów. Pamiętajcie, widzowie. Dobra, tak więc ja już wpisuję sobie I P. Yy, dobra, dobra, klikamy done. Dobra, wbijamy, wbijamy, wbijamy. Uwaga, widzowie, uwaga, jo, będziemy grać na Wojanowicach, nie, nie mogę. Dobra, wbijamy na Wojanowice, widzowie. Uwaga, uwaga, Jezu. Jest to... Czekaj. Gdzie, gdzie, gdzie ja jestem w ogóle? Czekaj, ty... Co jest grane? Ale gdzie, gdzie są Wojanowice? To jest jakaś willa tylko. Dobra, może pójdę do tej willi. Z-, spytam się, może ktoś tam będzie i nie wiem, zapytam się, nie wiem, gdzie są Wojanowice, bo naprawdę bym chciał tam dojść. O, to jest ta willa hakera! Jo! Siema haker, haker! Siema!
O, cześć. Nie spodziewałem się ciebie tutaj tak szybko.
Siema haker Fate, no, no nie wiem, no od razu chciałem wbić na ten serwer, no bo, no bo... No chciałem zobaczyć tutaj, jak to wygląda, nie wiem, z Wojanem coś tam pogadać, cokolwiek.
Oprowadzić cię tutaj po naszej nowej willi?
No jak chcesz, możesz prowadzić nas po tej willi.
Bo tutaj się roz... Dobra, to chodź, dobra, sobie tutaj na wejściu mamy oczywiście telewizorek, tu jest kanapa, jakiś stół, żeby sobie tutaj pooglądać, co nie?
O kurde.
Tutaj mam swoje takie stanowisko do kontaktowania się ze wszystkim, oczywiście po każdym kontakcie po prostu rozwalam komputer, żeby, żeby nikt w razie czego, bo ja nie ufam nikomu, żeby nikt po prostu nie miał mojego I P i tak dalej, zresztą moje I P i tak jest zmienne, także nie mam się o co martwić, także, yy, także no.
Jo. No. Um. E, e, okej.
Yy, słuchaj, yy, w ogóle tam jest mój wspólnik, ale za, zaraz o nim, o nim ci powiem.
O. Dobra, dobra.
Przejdźmy dalej, tutaj mamy salon, to ja sobie tutaj ogólnie śpię, tutaj mam swoje łóżeczko. Yy, pewnie się zapytasz, dlaczego tak daleko ma, są Wojanowice, gdzie, gdzie są Wojanowice?
No. No, no bo właśnie tak się dziwię, czemu się zrespiłem tutaj, a nie w tej wiosce Wojana. W tym w sumie...
No bo ogólnie chodzi o to, że Wojan nie wie, że ja jestem na Wojanowicach tutaj.
No.
Ja się musiałem daleko zbudować.
A no tak, bo jak... Bo on jest adminem jak on się szczai, no to...
To to nas zbanuje.
No właśnie, o to chodzi.
Kurde, trzeba będzie się tam jakoś wkraść, ty.
No właśnie.
A w którą stronę są w ogóle Wojanowice?
No, no, ja, ja ci, ja ci pomogę, ja ci pomogę. Tam są, tam, w tamtym kierunku, tam o, tam.
Tam? A, dobra, dobra.
Ja ci potem pokażę drogę, do-, dobra.
A, dobra, dobra.
Chodźmy dalej. Tutaj mamy prestiżowy stół, oczywiście.
Kurde, ale kozak blender.
Wszystko ma swoje, tutaj wszystko w tym domu ma swoje I P, wszystko tutaj są ukryte wszędzie komputery, także, także no nie będę ci pokazywał, nie będę ci zdradzał, bo jeszcze nie znamy się tak dobrze. E, tutaj mamy, e, T V, także, e, no tutaj sobie też leci.
Mhm, dobra, dobra.
Dobra, to chodź, chodź może ci przedstawię mojego wspólnika. Chodźmy, chodźmy, chodźmy.
Dobra, dobra. Dobra. O.
Halo, siemka,
O,
O, halo.
jesteś?
o, cześć, nie, nie zauważyłem, że przyszliście. A kiedy wy przyszliście?
O, no do, dopiero teraz.
No przed chwilą, bo on tutaj przyszedł właśnie, bo tutaj się pyta.
E, To Fate, słuchaj, e, namierzyłem sobie I P Wojana i tak dalej i właśnie e, oglądałem filmik, ale to może zaraz
O, o, no widzisz.
O, spoko, spoko.
wyłączę to, wiesz, bo... Gdzie jest pilot?
Ym.
Widziałeś pilot?
Eee, nie.
Dobra, dobra, to nieważne. Nie ma, nieważne.
Nie widziałem pilota. E, także no, tutaj mamy ogólnie swój taki green screen, to jest
A.
No.
kamera, tu jest takie moje główne centrum dowodzenia, gdzie wszystko mogę oczywiście sobie ogarnąć.
Ole kozak, trzy monitory.
Tutaj mam, y, nowy, nowy ogólnie to jest router, bo zmienna I P, wiesz o co chodzi, to nie mogę nic wiedzieć, nie mogę, bo ja nie może nic wiedzieć, dałem za to kupę pieniędzy i ogólnie zbudowaliśmy się, ale to jeszcze nie jest, nie, to, to nie jest jeszcze wszystko, tutaj się jeszcze rozbudujemy.
Mhm, mhm, rozumiem, rozumiem. Jo.
Y, słuchaj, ty chcesz wiedzieć, gdzie są Wojanowice, tak?
No. Tak.
Mam ci pokazać, tak?
Tak, tak, pokaż mi drogę.
Dobra, to chodź ci pokażę, chodź po, ci pokażę, w którą stronę. Podążaj za mną, chodź za mną, chodź, chodź. Dobra, tutaj zamkniemy drzwi, zamknę na kłódkę, to jest wszystko tego, dobra, I P, to, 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 do, dobra, wpisałem, dobra, wszystko jest git, podążaj za mną, podążaj za mną.
Mhm, dobra, dobra. Dobra. Mhm, dobra, dobra, idę, idę.
Dobra. Y, Wojanowice są, mój drogi, widzisz tą górę przed tobą, tam o?
Widzę, widzę.
To za tą górą jeszcze kawaleczek dalej są już Wojanowice.
O kurde, serio? Ty, to dawaj może już pójdziemy, pój pójdziemy, idziemy czy nie?
Tak, tam są Wojanowice. No dobra, okej, ale to widzowie muszą zostawić tysiąc łapek, żeby, jeżeli chcą, żebyśmy tam poszli.
A, no dobra. Dobra widzowie, to tak więc zostawcie tysiąc łapek i wiecie, i wtedy wbijamy tam. Tak więc wbijajcie tysiąc łapek i od razu tam lecimy, dobra. Widzowie, tak więc no. No, no to chy chyba będzie na tyle, co nie, haker? Czy coś jeszcze, nie?
Tak, to będzie na tyle.
To... Dobra, dobra.
Żegnam.
To dzięki za oglądanie, widzowie, zostawcie suba, zostawcie łapkę, zostawcie dzwoneczek. No, no i narka.